Witam Was, moi drodzy. W poprzednim filmie pokazywałem Wam taki prosty sposób nawadniania wykonany z butelek plastikowych, mocowanych na takich pręcikach, na listewkach, gdzie regulacja spływu wody odbywała się poprzez regulację tutaj nakrętki. A w tym filmie chciałem Wam pokazać też taki łatwy sposób, gdzie będziecie potrzebowali butelki plastikowej i gąbki. Gąbkę możecie dostać wszędzie w supermarketach za parę złotych. I zaraz Wam pokażę, jak wykonać taki system nawadniający z butelki plastikowej i z gąbki. I zobaczcie, z tej gąbki odcięliśmy taki kawałek, kwadracik taki pięć na pięć gąbki, którą umieścimy tutaj w szyjce tej butelki. I zobaczcie, ten kawałek gąbki umieściliśmy tutaj w szyjce butelki. A czemu tak zrobiliśmy? Ponieważ jak wlejecie wodę tutaj do odciętego denka, ta woda będzie się tutaj ładnie sączyła przez tą gąbkę. I ładnie będzie, ten spływ będzie taki, taki delikatny i będzie nawadniał Wam y, krzewy, kwiaty, warzywa na waszej działce czy na waszym ogrodzie. I ja zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. I zobaczcie, tutaj nalałem wodę i tutaj ona sobie ścieka z tej, przez tą gąbkę. I zobaczcie, przez tą gąbkę przesiąka woda i nawadnia Wam wasze krzewy, warzywa, jakieś krzaki. Zobaczcie. Widzicie, przez tą gąbkę nasiąka woda i krople spadają właśnie tutaj, nawadniając, nie wiem, tutaj jeżówki. Także zobaczcie, prosty sposób z wykorzystaniem gąbki i butelki plastikowej do wykonania takiego nawadniania prostego na waszych działkach lub ogrodach przydomowych. I zobaczcie, tą butelkę z umieszczoną w środku gąbką w szyjce butelki umieszczamy przy krzaczku, w tym przypadku tu jest jeżówka. Umieszczamy w gruncie, przysypujemy i ta woda tutaj będzie przesiąkać przez tą gąbkę i będzie nawadniać ten krzak jeżówki.
I zalewamy. I tak widzicie, to jest jeden sposób zakopania w gruncie tej butelki z tą gąbką. To jest ten sposób, który Wam pokazywałem poprzednio. Butelka umieszczona na takich dwóch słupkach, prętach. Mogą to być jakieś listewki. I też tutaj zobaczcie, woda przecieka przez tą gąbkę, nawadniając w tym przypadku tutaj krzak jeżówki. Także mówię, możecie wykorzystać w łatwy sposób, zastosować gąbkę i butelkę plastikową do wykonania takiego prostego nawadniania w waszych ogródkach, działkach. Także zobaczcie. Tutaj butelka z gąbką umieszczona w gruncie, a tutaj na dwóch takich prętach, czy mogą to być listewki. I zobaczcie jeszcze raz, tutaj napełniłem do pełna ten, tą butelkę plastikową z tą gąbką w środku i wkopałem w grunt, żeby zobaczyć, jak długo tej wody starczy na nawadnianie tego krzaczka tutaj jeżówki, kwiatka jeżówki. No i tutaj ten system na dwóch takich wspornikach z takich pręcików, mogą to być jakieś listewki. Tutaj też przesącza się ta woda przez tą gąbkę i nawadnia kwiaty, je-, kwiaty jeżówki. Także w łatwy sposób możecie wykorzystać butelki, gąbki do wykonania takiego prostego systemu nawadniania na waszych działkach czy w ogródkach.